Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Olivier. Yy, dzisiaj wam powiem, dlaczego cieszę się, że za chwilę będą święta. Nie cieszę się dlatego, że będą prezenty, no bo większość z was pewnie się dlatego cieszy. Yy, tylko się cieszę dlatego, że spotkam się z moją babcią, która ma już prawie osiemdziesiąt lat. Tak dobrze się nie przesłyszeliście, osiemdziesiąt. Pewnie większość z was pomyśli, o dobra, to mało. To nie jest mało. osiemdziesiąt lat to prawie sto lat. No ale wy pewnie powiecie, o, yy, a może to też mało. sto lat to mało? Nie wydaje mi się. Bardziej prawdopodobieństwo, że spadnę teraz, niż że sto lat to mało. No ale większość, mniejszość, większość. Chciałem wam powiedzieć tylko, że mnie nie obchodzą prezenty. Ktoś nie miał pieniędzy, okej, nie musi mi kupować jakiegoś all inclusive za ostatnie swoje pieniądze. Po prostu, żeby był na tych świętach. To mi, o tym mi tylko zależy. Wy pewnie powiedzieć, że to rozkłamę, ale ja nie kłamę, ja to mówię od serca, ja nawet scenariuszu nie przygotowałem do tego filmu. Tak po prostu odpaliłem nagrywanie. Znaczy wczoraj z, z, ustaliliśmy sobie z moją siostrą cioteczną, że sobie nagramy taki film. Ale ona oczywiście jej się nie chciało, więc ja sam nagrywam taki film. Mam nadzieję, że zbierze chociaż dużo wyświetleń. Bo ja to mówię wszystko od serca. I nie chciałbym, żeby, żeby na przykład jakiś youtuber teraz mi powiedział, że masz mało wyświetlenia, bo dopiero zaczynasz. No dopiero zaczynam, ale chcę mieć duże wyświetlenia. Nie chcę mieć małych wyświetleń typu na... Znaczy, dobrze zacząć od małych wyświetleń, nie już od razu od stu milionów wyświetleń. Nie, wystarczy mi jest dziesięć wyświetleń, dwa, parę subików, to mi tylko wystarczy w zupełności. Ale jakiś na przykład youtuber, który ma milion subskrypcji, teraz powie, o może jeszcze dokupię ci do tego marmolatkę. Nie chcę żadnej marmolatki, czego ty nie rozumiesz? Nie wiem, czy to poleci na, na YouTube'a.
Ale jak poleci, to byłbym bardzo, bardzo zadowolony. Jakby większość społeczności myślała do mnie ob- dobrze, a nie źle. Więc Plistopolo to jest baton. No, pewnie większość się ze mną zgodzi. To jest zwykły baton. No bo w, co w tym magicznego, że Plistopolo X X L kosztuje dwadzieścia złociszy? No w sumie mniej kosztuje, ale no wiecie, o co chodzi. Że tylko Plistopolo jest takie wyjątkowe. No słuchajcie, no to papa.